Siemanko widzowie, dziś chciałbym wam pokazać terrarium, które sam zrobiłem, wystrój ścianki. Kosztowało pięćdziesiąt złotych, ponieważ tu ma pęknięcie, skleiłem to na silikon i nic się już nie dzieje. Takie o jest. Na to nie zwracajcie uwagi, bo tu jest wapno dla agam, e, witaminy dla agam i dla gekona lamparciego wap, wapno z, z witaminą D trzy. Ścianki sam, sam zrobiłem ze styropianu, silikonu i korka. Y, torfu. Sorry. Y, są tu rośliny. To jest Monstera Monkey, która bardzo ładnie rośnie. Tam jest palma areka, która, ro, która rośnie, a jeszcze nigdy mi się to nie udało. Bo ja, ja się ciężko hoduję. Tu jest epipremnum od mojej babci, złociste. Tu jest hoja, która nie jest do tego terrarium, ale mi się tutaj ukorzenia, póki tutaj nie ma żadnego zwierzęcia. Tu jest druga hoja, tu be, ona będzie. Tutaj. W doniczce wiszącej jest. Monstera. No, Rhaphidophora tetrasperma to jest, ale to jest Monstera minima, tak, tak się mówi. Tu jest epi, epi, tu jest Scindapsus. Tu jest też Scindapsus i Epipremnum Enjoy, taki mini sadzonek. On też nie jest do tego terrarium. Ale jak póki tu nic nie ma, to, to mi się ukorzenia. Są tuby. Tam z tyłu płynie wodospad, tylko nie wiem, czy go będzie widać. O, tam leci na dół. Też go, sam go tam ulokowałem. Myśl, to jest terrarium. Jeżeli mówię ile, zmierzę tylko. No to będzie, to jest sześćdziesiąt na, na trzydzieści pięć na trzydzieści pięć. Myślę tu dodać gekony płaczące albo jakieś fajne drzewołazy. Myślę dać. Codziennie je pryskam dwa razy. Dzisiaj było pryskane, ale już, już nie ma nic. Tu jest taka większa tuba, tu taka mniejsza. To będzie idealne terrarium właśnie dla tych gekonów płaczących. Ale nie wiem, co tu dam. Zobaczymy. Może jakiegoś młodego gekona gargulcowego albo orzęsionego. Są też fajne drzwiczki, bo mia- miałem kupować z takim przesuwanym, ale y, takie, takie mi się bardziej podobały. Takie jak, jak w szafce. Takie otwierane tak normalnie.
Mm. No, koszt takiego terrarium w sumie mi wyszedł. Z wszystkim, z wodospadem, z tymi roślinki. Roślinki akurat ja mam, bo ja lubię hodować rośliny. Tuby, styropian, silikon. To, torf też mam, bo dużo hoduję zwierząt takich terrarystycznych. No w sumie koszt z terrarium, bo mówiłem, że kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jeszcze tu ma siatkę. To jest yy, z, z, z Exoterry terrarium. Takie, takie wybrałem, bo polecam to, to też Dawid Liptak z hodowli Royal Varan. Te terraria mi się spodobały i mam takie u siebie. No i tyle. Siemanko, widzowie.